Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj kolejny z serii filmików z naszej zielarni. Dzisiaj troszeczkę luźniejsze tematy. Opowiem Państwu, jak w domowych warunkach wykonać przyprawy naturalne w stu procentach, bez żadnych sztucznych dodatków, konserwantów, ulepszaczy. Będzie to ekstrakt z wanilii oraz sól ziołowa. Wiadomo, teraz pora letnia. Wiele z Państwa ma, posiada w własnych ogrodach zioła, majeranek, bazylię, tymianek czy chociażby koper ogrodowy. Można to wszystko wykorzystać, zabezpieczyć w taki sposób, abyśmy zimą mogli sobie korzystać z tych produktów. Nie tylko zimą, oczywiście też późną jesienią. Jest to taka forma przetworzenia, przechowywania, zabezpieczenia, aby te produkty nam się nie psuły, a zachowały bardzo długi termin przydatności. Także pokażę od początku do końca, jak można to sobie przygotować. Tutaj przygotowałam dziś dla Państwa zioła z mojego ogrodu. Majeranek, tymianek i bazylia. Bardzo aromatyczne, wyhodowane własnoręcznie. Jak przygotować sól ziołową? Drugim składnikiem, taką bazą, będzie sól himalajska. Istnieje wiele kontrowersji odnośnie soli himalajska, czy jest ona tak rzeczywiście super zdrowa i, i niezbędna dla nas. Teraz jest duża moda i trend na stosowanie, używanie soli himalajskiej w kuchni. Ależ owszem, jest ona przede wszystkim bardzo czystą solą. Niestety pokłady soli, czy sól taka kuchenna używana w Polsce często zawiera dużą ilość zanieczyszczeń. Ta sól powstała bardzo dawno temu, wtedy kiedy przemysł nie był tak rozwinięty, więc nie zawiera ona tych wszystkich składników chemicznych, dodatków metali ciężkich. Skąd pochodzi jej ten różowy kolor? Są, zabarwienie to pochodzi od licznych mikro, makroelementów, które ta sól himalajska w sobie zawiera. Dlatego powiedzmy ma wyższe wartości odżywcze niż, niż zwykła, tradycyjna biała sól. Jak, ile będziemy potrzebować tej soli? Jedna łyżka soli będzie przypadać na mniej więcej jedną łyżkę ziół. Oczywiście tutaj Państwo będziecie się zastanawiać, no jak odliczyć jedną łyżkę bazylii. Powiem tak, ja robię w ten sposób, że do soli ziołowej dodaję tak dużo ziół, ile będzie w stanie wchłonąć, że tak powiem, sól, yy, sól himalajska. Na początek użyłam bazylii. Oczywiście możemy do, dociąć tutaj, dokroić także majeranku.
Teraz tymianek i ucieramy. Produkt ten przybierze jednolitą konsystencję. Będziecie go mogli Państwo używać do różnych potraw. I tak jak wspominałam, różne kompozycje ziół dobierzecie pod różne potrawy. Możecie zrobić sól ziołową na przykład do potraw e, strączkowych, wtedy z większą ilością majeranku czy kopru włoskiego. Możecie zrobić sól ziołową z większą ilością bazylii do potraw z pomidorami, z którymi ona się świetnie komponuje. Tutaj własne kompozycje bardzo wskazane. Ja teraz zabieram się za ucieranie. Tak wygląda gotowa już sól ziołowa. Ma ona jasnozielony kolor, taki żywozielony. Jak długo mogą Państwo przechowywać gotowy produkt? Około sześciu miesięcy. Oczywiście powinien być on szczelnie zamknięty w słoiczku. Ja zaraz przełożę do tego słoiczka i Państwu pokażę. I przechowywany w lodówce. Ale gwarantuję Państwu, że aromat i satysfakcja z używania własnoręcznie zrobionej soli ziołowej będzie bardzo wysoka. Kolejną taką rzeczą, którą warto sobie przygotować w domu, będzie ekstrakt z wanilii. Bardzo często, często używamy cukru wanilinowego. Jeżeli Państwo się wczytacie w torebeczkę, tam nie jest cukier waniliowy, tylko wanilinowy. Jest to sztuczny dodatek, związek syntetyczny. Dlatego zachęcam do sporządzenia takiego ekstraktu z naturalnej laski wanilii. Do przygotowania naszego eliksiru będziemy potrzebować lasek wanilii, dziesięć sztuk. Dość długą buteleczkę, tak żeby te laski zmieściły nam się w butelce, żeby były zanurzone w alkoholu. I tak jak wspominałam, kolejny składnik, alkohol czterdziestoprocentowy, czysty, bez żadnych dodatków aromatycznych i smakowych. Laski wkładamy do buteleczki. One tutaj nam prześlicznie pachną, same w sobie. I zalewamy alkoholem. Zakręcamy. Tak przygotowany eliksir musimy odstawić na dwa tygodnie. Trzymamy w ciemnym miejscu i codziennie mieszamy. Po dwóch tygodniach nasz eliksir będzie gotowy. Zadacie Państwo pytanie, ile stosować eliksiru z wanilii? No tutaj nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Musicie Państwo sobie sami potestować. Niektórym wystarcza płaska łyżeczka od herbaty, inni stosują na przykład do naleśników łyżkę. No tutaj we własnym zakresie będziecie musieli sobie dobrać to stężenie. Może pracochłonne, ale jaka satysfakcja, kiedy już możemy użyć tych produktów w kuchni. I przede wszystkim mamy pewność, że nie są one dla nas szkodliwe. Polecam i zachęcam do przygotowania we własnym zakresie. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału.